Mówili, że był filarem społeczności. Sąsiedzi widzieli, jak odśnieżał dla starszych. Dla miejscowych dzieci był pogoklaunem, który rozśmieszał je sztuczkami i nagradzał balonikiem za grzeczność. Gdy zdemaskowano tego sadystycznego mordercę, bliskiego przyjaciela polityków i profesjonalistów, społeczeństwo było wstrząśnięte do rdzenia. John Wayne Gacy powiedział w areszcie: wziąłem 3,5 godziny serum prawdy, sodu amytalu, maksymalną dozwoloną dawkę. To dowodzi, że nic nie wiem o zbrodni. To dziwne, bo jego czyny były niezapomniane. Gdy Gacy nie bawił dzieci sztuczkami, urządzał prywatne pokazy w domu, prosząc młodego mężczyznę o założenie kajdanek i próbę uwolnienia się. Wiedząc, że Gacy był szanowany w lokalnej społeczności, ofiara chętnie założyła kajdanki. Jego oprawca następnie zakładał pętlę na jego szyję, stopniowo ją zaciskając. To był moment, kiedy ofiara zdawała sobie sprawę, że to nie był żaden trik, a Gacy z pewnością nie był filarem społeczności. Wróćmy do początku. Jak wielu przyszłych seryjnych morderców, młody Gacy miał trudne dzieciństwo. Wpychał swoje traumy w najdalsze zakamarki umysłu, ale nie minęło dużo czasu, zanim jego przerażająca przeszłość nie ujawniła się na nowo, gdy dorósł. Gacy jako dziecko był wyrzutkiem i miał surowego ojca. Czuł się bezsilny. To rzadko dobrze wróży dorastającemu. Ale w wieku 18 lat wydawało się, że Gacy radzi sobie całkiem dobrze. Został asystentem kapitana okręgu u polityka Partii Demokratycznej. Wydawało się, że młody Gacy staje się szanowany. Mimo to w oczach swojego ojca nigdy nie mógł zrobić niczego dobrze. Jego ojciec, bardzo okrutny, często wyzywał syna od ciot i podobnych. John Wayne Gacy był homoseksualistą, ale z powodu ojca tłumił swoje popędy i uczucia seksualne. Jeden z prowadzących detektywów stwierdził, że Gacy był homofobicznym homoseksualistą. Tak mocno zaprzeczał swojej orientacji. Gacy wyprowadził się od ojca i ostatecznie pracował jako asystent w kostnicy w Las Vegas. Tam być może zbyt mocno zainteresował się balsamowaniem ciał. Pewnego dnia wszedł do trumny niedawno zmarłego mężczyzny. Przytulił ciało, gładząc śliską, zabalsamowaną skórę. Przez tę chwilę nie czuł się bezsilny. Wyskoczył z trumny w szoku. Z prawdziwie żywymi młodymi mężczyznami trudniej było mu nawiązać intymne relacje. Chociaż Gacy się ożenił, to było tylko przedstawienie. Kiedy został kierownikiem w restauracji KFC, często zapraszał młodych pracowników do swojego domu, żeby pograć w bilard i napić się alkoholu. Często ich podrywał, a gdy go odrzucały, twierdził, że żartował.
Ci chłopacy zazwyczaj nie byli gejami, a nawet jeśli byli, Gacy raczej nie był atrakcyjny. Jego rozwiązanie na te nieodwzajemnione zaloty było proste i podłe. Najpierw ich porywał, torturował, a potem zabijał. Robił to wielokrotnie, nie wzbudzając niczyjej ciekawości. Był przecież liderem społeczności, organizatorem parad, odnoszącym sukcesy biznesmenem i zbieraczem funduszy, którego maska mocno przylegała do jego pulchnej twarzy. Jak później mówiono, był diabłem w przebraniu. Ale bądźmy szczerzy. Każdy spostrzegawczy, kto rozmawiał z Gacym, po 20 minutach zauważyłby, że coś z nim nie tak. Gdybyście spędzili z nim kilka tygodni, prawdopodobnie zobaczylibyście jego ogromny zbiór pornografii. Oczywiście to nic złego, ale powinniście zauważyć, że w późnej młodości spędzał tyle czasu z chłopakami, co z żoną i dziećmi. Wtedy dowiedzielibyście się, że miał dwie postacie klaunów. Pogo, czyli miłego klauna, oraz Paczesa, czyli czasem diabelskiego klauna. Nie trzeba czytać Zygmunta Freuda, by wiedzieć, że miał dwa oblicza. Czasem zostawał w stroju klauna i widziano go nieprzytomnego nad piwem w barze. Jeśli do tego czasu nie doszedłeś do wniosku, że pan Gacy może coś ukrywać, być może coś mrocznego, to twoja intuicja była tępa jak ziemniak. Nie trzeba było wyjątkowej intuicji, by dostrzec, jaki był. Molestował seksualnie kilku młodych pracowników. Pewnego razu powiedział do niego: wiesz, jak łatwo mógłbym użyć broni, by cię zabić i pozbyć się ciała? Możliwe, że widziałeś młodych mężczyzn wchodzących do jego domu, którzy już nie wychodzili. Rozmawiałeś z młodym mężczyzną, którego Gacy chciał skuć kajdankami i zabić, ale został przez niego obezwładniony. Gacy powiedział temu facetowi: nie tylko jesteś jedynym, który wydostał się z kajdanek, ale jeszcze założyłeś je mnie. Byli też inni, którzy przeżyli. Jeśli byłeś młodym facetem z tamtych okolic, na pewno słyszałeś o panu Gacym, dziwnym klaunie, który nie umiał trzymać rąk przy sobie. Gdybyś spojrzał głębiej, zobaczyłbyś, że był w więzieniu za napaść na młodego mężczyznę. To rodzi pytanie, czemu go nie przesłuchano? Częściowo dlatego, że wtedy nawet policja nie wierzyła, iż seryjni mordercy mogą wyglądać jak wzorowi obywatele. Gacy nie był tylko filarem społeczności, był jej fundamentem, zwłaszcza odkąd rozkręcił swój biznes malarski, dekoratorski i konserwacyjny. Jego działalność polityczna zapewniła mu nawet zdjęcie z pierwszą damą, Rosalynn Carter. Gdyby istniał uniwersytecki kierunek seryjnych morderców, pierwszą rzeczą, której nauczyłbyś się na zajęciach z taktyki inwazji, byłoby to, że jeśli chcesz zostać głównym wilkiem, najpierw musisz opanować do perfekcji grę baranka. Zarabianie pieniędzy daje mordercy ochronę, podobnie jak amerykańska Secret Service, która udzieliła Gacy'emu specjalnego pozwolenia. Dobrze, przejdźmy teraz do tego, jak w końcu został złapany.
11 grudnia 1978 roku kobieta o imieniu Elżbieta Paste poszła do lokalnej apteki, żeby odebrać swojego nastoletniego syna, który tam pracował. Tego dnia była w świetnym nastroju, bo obchodziła urodziny i zaprosiła przyjaciół na przyjęcie. Oddany syn, Robert, pomógł jej przygotować wszystko na przyjęcie. Robert powiedział swojej mamie, żeby poczekała na niego na parkingu. Powiedział, że musi tylko porozmawiać z pewnym facetem o możliwej pracy na lato. Pracy, która płaciła znacznie więcej niż jego zajęcie w aptece. Pani Paste powiedziano tylko, że facet oferujący pracę pracował w budownictwie. Robert poznał go, gdy przyszedł do apteki porozmawiać o pracach konserwacyjnych. Elżbieta siedziała w samochodzie, podekscytowana nadchodzącą imprezą i zadowolona, że jej syn pomagał zadbać o to, żeby wszystko poszło dobrze. Ale potem minęło 20 minut, a on wciąż nie wyszedł ze sklepu. Już nigdy go nie zobaczyła. Nie mogła cieszyć się imprezą tego wieczoru, gdy jej syn wciąż się z nią nie skontaktował. Nawet nie zadzwonił, żeby powiedzieć, że coś go zatrzymało. Później tej nocy, kiedy wszyscy już wyszli, zadzwoniła na policję i zgłosiła zaginięcie Roberta, informując ich o wykonawcy, z którym miał się spotkać. Policjanci szybko ustalili, że sprawcą był 36-letni John Wayne Gacy, znany prawie całej społeczności. W trzech miastach został człowiekiem roku Junior Chamber of Commerce. Prowadził odnoszącą sukcesy firmę i spotkał żonę prezydenta. Policjanci odkryli, że mężczyzna często bywał na oddziale dziecięcym lokalnego szpitala. Tam, przebierając się za Pogo Klauna, dla poważnie chorych dzieci, skakał i robił sztuczki. Jedną z jego sztuczek było zakładanie dzieciom kajdanek i udawanie, że zgubił klucz, strasząc, że tak zostaną. Inną – bieganie wokół i wiązanie ich liną. Dzieci nie mogły się tym nacieszyć. Sąsiedzi podczas rozmowy z policją twierdzili, że Gacy był wspaniałym facetem, mimo dwóch rozwodów i rzadkich kontaktów z dziećmi. Każdego roku na Boże Narodzenie jego dom był zawsze tym z największą ilością światełek. Kiedy padał śnieg, zawsze wychodził na ulicę i odśnieżał podjazdy starszym ludziom. Policja nie pomyślała od razu: aha, sadystyczny seryjny morderca. Mogli zostawić Gacy'ego w spokoju, gdyby nie zaprzeczył, że był w aptece w dniu zaginięcia Roberta. Świadkowie go widzieli, co skłoniło policję do dokładniejszego śledztwa. Wystarczyło tylko lekko podrapać powierzchnię, by odkryć, że klaun na pół etatu był wcześniej więziony za atak na nastolatka. Zauważyli też, że w podobnej sprawie takie zarzuty już oddalono. Szokował też raport policji z 1978 roku, gdy Gacy zaprosił 28-letniego mężczyznę do auta na wspólne palenie trawki. Powiedział wtedy policji, że Gacy ogłuszył go, przykładając mu do ust szmatkę nasączoną chloroformem. Gacy zabrał go do domu i zaatakował. Policja nie oskarżyła Gacy'ego, a sprawę zakończono wypłatą $3000.
Teraz, kilka miesięcy później, powiązano go z zaginięciem nastolatka. Policja musiała wszcząć śledztwo. Zbyt wiele rzeczy wydawało się nie w porządku z Gacym. Policja z nakazem przeszukała jego dom. Znaleźli książki i filmy o seksie, pistolet startowy, nylonową linę, leki nasenne, policyjne odznaki, liczne dowody tożsamości i bieliznę nienależącą do Gacy'ego. W jego sypialni wisiał ogromny obraz klauna. W pobliżu znajdował się telewizor, budzik i radio, które, jak nie wiedzieli policjanci, należały do jednej z jego ofiar. Policja znalazła dowód koronny, paragon z apteki w koszu na śmieci, wcześniej będący w kieszeni Roberta Peista. Nie wiedzieli jeszcze o tym. Policja znalazła też pierścień z napisem Class of 1975 z Maine West High School. Na nim były inicjały JAS. Nie wiedzieli wtedy, że pierścień należał do byłego pracownika Gacy'ego, Johna Allena Sykesa, który także był ofiarą. Od tego czasu obserwowali jego dom i śledzili go wszędzie, gdzie się pojawiał. Gacy początkowo czerpał z tego przyjemność, podchodził do radiowozu przed domem i informował policjantów, dokąd idzie. Z czasem mówił, że policja go nęka bez powodu, cały czas próbując udowodnić, jaki jest ważny. Detektywi wybrali się z Gacym na lunch i spytali o jego sprawę z klaunem. Gacy przyznał, że lubi być pogo. Bycie klaunem, jak powiedział, oznaczało, że można wyjść do ludzi i łapać kobiety, a one tylko się z tego śmiały. Powiedział im, że będąc klaunem, można ujść na sucho nawet z morderstwem. Policja przesłuchała byłego pracownika Gacy'ego, który zeznał, że ten kazał mu rozsypać wapno pod podłogą domu. Zaczęli starać się o drugi nakaz przeszukania. Gacy pewnego dnia zdenerwował się, podszedł do pojazdu obserwacyjnego i powiedział policjantom, by weszli, napili się kawy i sami zobaczyli, że nic się tu nie dzieje. Tymczasem sąsiedzi zastanawiali się, dlaczego ci okropni policjanci nękają biednego pana Gacy'ego. W domu jeden z policjantów zauważył coś, kiedy spuścił wodę w toalecie. To nie było nic fizycznego, to był zapach. Zapach, który każdy detektyw zna bardzo dobrze. Śmierć! Drugi nakaz mógłby nadejść szybciej. Wkrótce potem Gacy zjawił się w biurze adwokata, zdenerwowany i pijany. Oznajmił prawnikom, że chce coś powiedzieć. Na pytanie, co chce powiedzieć, Gacy pokazał gazetę z artykułem o zaginionym Robercie Peiście i stwierdził: chłopiec nie żyje. On jest w rzece. Przez całą noc pijany Gacy mówił, że był ławą przysięgłych, sędzią i katem wielu, wielu ludzi. Powiedział, że część jest pod domem, inni w rzece, choć Gacy coraz bardziej bełkotał ze zmęczenia. Nie był wtedy aresztowany, więc wyszedł z silnym kacem. Krótko cieszył się wolnością, lecz zanim ją stracił, spotkał się z przyjacielem i wyznał: byłem niegrzecznym chłopcem, zabiłem 30 osób, plus minus kilka.
21 grudnia policja dostała drugi nakaz przeszukania jego domu. Kiedy się rozglądali, znaleźli coś w rodzaju zapadni. To prowadziło do przestrzeni podpodłogowej, więc jeden z detektywów wszedł do środka i zaczął czołgać się tunelem. Odór rozkładu natychmiast wypełnił mu nozdrza. Krzyknął do detektywów. Myślę, że tu jest pełno dzieci. Policja odnalazła 3 ciała w różnym stanie rozkładu oraz fragmenty ciał. To, na co patrzyli, było być może jednym z najgorszych seryjnych morderców w historii Stany Zjednoczone Ameryki. Okazało się, że Gacy zabijał już od jakiegoś czasu, nawet kiedy mieszkał ze swoją drugą żoną. Wychodząc z domu, zwabiała młodych mężczyzn, obiecując alkohol i marihuanę. Często bawił się z nimi w swoją klaunowską grę, zakładając im kajdanki na nadgarstki, żeby sprawdzić, czy potrafią się z nich wydostać. Zaczynali się niepokoić, a wtedy on ich dusił. Zazwyczaj robił to powoli, najpierw zakładając im linę na szyję i mówiąc, że to też jest zabawa. Stopniowo zaciskał ją mocniej, przekręcając kijek, aż ledwo mogli oddychać. Torturował niektóre ofiary w stanie skrajnego cierpienia. Jego żona narzekała na okropny zapach, a Gacy winił za to martwe szczury. Gdy zbyt często się skarżyła, kazał jej zająć się swoimi sprawami. Pytała o ubrania i portfele, które znajdowała należące do młodych mężczyzn. Gacy znów powiedział jej, by nie wtrącała się w jego sprawy, więc odeszła. Policja przesłuchiwała ocalałych, głównie biedne dzieci i prostytutki z ulicy. Gacy chętnie podwoził autostopowiczów, zapraszał ich do domu i pokazywał zdjęcie z pierwszą damą. To zwykle wystarczało, by mężczyźni czuli się bezpiecznie. Przeżyli tylko dlatego, że stanowczo odmówili zabawy w kajdanki z nim. Nie zgłosili tego policji, bo większość uważała ją za wroga. Ci, którzy dali się nabrać, ginęli. Gacy zeznał policji, że podczas ostatniego duszenia ofiary często recytował Psalm 23. Zaczyna się: Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. A później pojawia się niezapomniane zdanie: choćbym chodził doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę. Tylko Bóg wie, co myślały jego ofiary. Gacy popełniał większość zabójstw, będąc znanym jako Pogo, więc mógł jednocześnie zabijać i zabawiać chore dzieci lub dzieci polityków. Gacy wyznał profilerowi FBI Robertowi Resslerowi, że jego ofiary były według niego bezwartościowymi małymi pedałami i łobuzami. Później zaprzeczał morderstwom, twierdząc, że został wrobiony, oraz oskarżał media o zrobienie z niego potwora. Powiedział: stworzyli ten fantastyczny obraz potwora i to trwa już od 12 lat, a ja nigdy się nie wypowiadałem i nie miałem potrzeby rozmawiać z mediami z prostego powodu. Oni szukali sensacji. Szukali potwora. To nie była przekonująca obrona, skoro pod jego domem znaleziono wiele ciał, a ich rzeczy były w środku. Gacy w wywiadzie powiedział: jeśli chcesz powiedzieć, że spałem w domu z martwym ciałem, okej, zgadzam się, ale w tym samym pokoju? Nie. Zmarli ci nie zaszkodzą, obawiaj się żywych.
Kiedyś stworzył dokument podczas korespondencji z The New Yorkerem. Była to sesja pytań i odpowiedzi, na które sam odpowiadał. Oto kilka odpowiedzi, byś lepiej zrozumiał, jak się oszukiwałeś lub był kłamcą. Moim największym żalem jest to, że byłem tak ufny i łatwowierny, przez co zostałem wykorzystany. Ulubione piosenki. Send in the Clouds, Amazing Grace. Uważam się za liberała. Gacy powiedział w wywiadzie, że nie popełnił tych morderstw. Powiedział w pewnym momencie: powiem ci jedno, nie będę robił żadnych cholernych ostatnich wyznań jak Ted Bundy. Prowadzący wywiad nie spodziewał się tego po nim i nie wierzył w większość rzeczy, które Gacy mówił podczas wielogodzinnych rozmów. Gacy powinien był zostać złapany wcześniej lub przynajmniej wzbudzić podejrzenia lokalnej policji. W 1975 roku 18-letni były pracownik Gacy'ego, John Butkovich, pokłócił się z nim o brakującą wypłatę. Zaginął po tym zdarzeniu. Policja przesłuchała Gacy'ego, jednak bez rezultatu. To był człowiek o podejrzanej przeszłości dotyczącej krzywdzenia młodych mężczyzn. Rodzice chłopca ponad 100 razy dzwonili na policję, żądając zbadania sprawy Gacy'ego. Policja tego nie zrobiła. Gacy zeznał policji, że odurzył Butkowicza i podstępem namówił go do założenia kajdanek za plecami. Gacy twierdził, że siedział na nim godzinę, zanim go udusił. Następnie musiał się pospieszyć z pochowaniem ciała, ponieważ jego żona i dzieci powiedziały, że wracają do domu. Podczas procesu prokurator powiedział, że John Gacy spowodował więcej ludzkiego zniszczenia niż wiele ziemskich katastrof, ale trzeba się zatrwożyć. Drżę na myśl, jak blisko był ujścia na sucho. To prawda. Mógł uniknąć kary za tyle morderstw. Pewnie polityczne koneksje i aura ważności pozwoliły mu umknąć policji. To, a także fakt, że był człowiekiem roku. Występowała tak zwana ślepota powiązań, różne wydziały policji nie łączyły jego wcześniejszych przestępstw. Możliwe, że Gacy nie działał sam. Śledczy stwierdził, że są mocne dowody na współpracę Gacy'ego z innym. Mógł też być częścią jakiegoś zwyrodniałego kręgu, co obecnie uważa wiele osób. Są mocne dowody na jego powiązania z mężczyzną prowadzącym taki krąg. Gacy skazany za 33 morderstwa. 10 maja 1994 roku otrzymał śmiertelny zastrzyk. Nie wypowiedział ostatnich słów, chociaż niektóre wątpliwe źródła twierdzą, że powiedział: pocałuj mnie w... Musisz sam dopowiedzieć to ostatnie słowo. Przeklinanie obraża niektórych ludzi. Teraz powinieneś obejrzeć, jak złapano seryjnego mordercę Teda Bundy'ego. Albo zobaczyć to.